Pozycje komisji przekraczające dodatkowo ponad dziesięć bilionów złotych, jak rozumiem, wspomogą resort i być może zabrzmią jednym wspólnym głosem na forum sejmowym, parlamentarnym, wtedy, kiedy najpierw komisja budżetowa, a później cały parlament będą decydować o kształcie budżetu. Panie przewodniczący, czy to tak ma być?
A chciałbym przede wszystkim wyjaśnić sytuację, że komisja to nie tylko aktywność odnośnie wysokości sumy tych dziesięć bilionów siedemdziesiąt miliardów złotych. To jest przede wszystkim próba poszukania takiej argumentacji, żeby te nasze propozycje zostały przyjęte przez Komisję Gospodarki, Budżetu i Finansów. Myślę, że wiele jest w tej chwili problemów, ale wszystko, mogę powiedzieć, będzie w bardzo wątłych rękach pani Wiesławy Ziółkowskiej. Kobieta będzie w pewnym sensie o tym decydować.
Ja myślę, że...
I, i problem, czy jesteśmy na budżecie kontynuacji. Na pewno to, co otrzymaliśmy w pierwszym projekcie, to jest pewien budżet kontynuacji. Tu pan poseł Wujec, pan poseł Soska mają rację, ale to, co przepracowaliśmy, myślę, że już nie jest pewną formą kontynuacji. Jest to wyjściem naprzeciw, tak żeby stworzyć możliwość odbudowy polskiego rolnictwa, tego potencjału produkcyjnego, które w przyszłości ma doprowadzić do obniżenia cen na żywność. Ja mówię relatywnie w stosunku do zarobków. I przede wszystkim ma doprowadzić do tego, że dziewięćdziesiąty trzeci rok nie powinien się powtórzyć w handlu zagranicznym. Przypominam, że w handlu zagranicznym w dziewięćdziesiątym trzecim roku mieliśmy bilans ujemny, netto około jednego miliarda dolarów. Jeśli doprowadzimy do tej sytuacji, że nie będziemy musieli zakupywać wielu artykułów pochodzenia rolniczego za granicą, a możemy to przecież wyprodukować w Polsce, to w przyszłości na pewno te pieniądze nie będą tak trudne do zdobycia na rzecz rolnictwa, jak na dziewięćdziesiąty czwarty rok.
No dobrze, to w takim razie odpowiedzmy sobie na pytanie następujące, bo można przyjąć jak gdyby dwie opcje. Można powiedzieć, że będziemy zamykać granice, a można powiedzieć też, że znajdziemy środki na przykład na postęp biologiczny, na przetwórstwo, na to, żeby nasza żywność produkowana w Polsce była rzeczywiście konkurencyjna, mogła zdobywać rynki zagraniczne. Czy ten budżet, czy zakłada głównie wspieranie i zamykanie granic, czy raczej wspieranie w sensie postępu biologii, dostarczania lepszego produktu, który będzie konkurencyjny?
Przede wszystkim wspieranie.
No i przedłożone, przedłożone przez komisję propozycje to są przede wszystkim zmiany w podejściu do sytuacji, bo jedna rzecz to jest sumy, a drugie są rozwiązania, które nie wymagają sum.
Postęp biologiczny.
Na przykład założyliśmy, że środki przeznaczone na Agencję Rynku Rolnego nie mogą być w roku dziewięćdziesiątym czwartym przeznaczone tak jak w dziewięćdziesiątym trzecim na uzupełnianie rezerw państwowych z zakupów z importu. One powinny być przeznaczone przede wszystkim na zakup zboża, mięsa, masła z produkcji własnej.
Stabilizację rynku krajowego.
Drugi element. Środki przeznaczone na kredyty nawozowe nie wolno przeznaczać na zakup nawozów produkowanych za granicą, tych, które się produkuje w Polsce. Jeżeli my przeznaczymy pięć bilionów złotych na zakup na przykład azotowych nawozów z Grodna, to my zasilimy tamtą załogę i tam likwidujemy bezrobocie. I to nie ma sensu. I sprawa trzecia. Yy, założyliśmy dokapitalizowanie, czego nie przewidział rząd, banków spółdzielczych. Bo przecież wszyscy wiemy, że i kredyty, i inne środki będziemy brali nie z centrali, a z banków spółdzielczych. A skoro jest zagrożonych upadłością dwieście banków, a niektórzy mówią, że już sześćset, to przecież te kredyty nie będą do ugryzienia. Dlatego przewidzieliśmy w Komisji Sejmowej Rolnictwa, aby dokapitalizować banki spółdzielcze w wysokości trzy i pół biliona złotych.
Może? Proszę. Wydaje tak, że y, trzeba powiedzieć sobie tak, że to, cośmy dodali do tej Komisji Rolniczej, to też nie wszystko jest rozsądne, bo jeżeli dodajemy dziesięć bilionów do projektowanego budżetu około osiemnastu bilionów, to ten wzrost jest zbyt duży, żeby mógłby w ogóle być do strawienia przez Komisję Budżetową. Moim zdaniem to jest nierozsądne i to nie przejdzie. I pani Ziółkowska, to jest błąd taktyczny i
Chce pan powiedzieć, że to jest błąd taktyczny?
Nie, ale my wskazujemy także na źródła dochodu.
tutaj, i dlaczego? No, nie są tak wyraźnie. Tam jest powiedziane, że dochody poprzez zwiększenie deficytu, to jest pierwszy punkt. No, to, na to, potem jest przez opłaty wyrównawcze i tak dalej.
Nie, jako trzeci punkt.
Ale to jest za dużo, że można było zyskać. Poza tym w tym zwiększeniu są niektóre rozsądne rzeczy i takie właśnie w, tą kierunkę, w tym kierunku, żeby właśnie zmienić charakter wydatków na rolnictwo, na przykład na oświatę w rolnictwie, na przykład na doradztwo w rolnictwie, na przykład na ochronę przed chorobami zakaźnymi. I akurat to są sumy nieduże, ale są też takie kolosalne wydatki, jak na przykład do dopłaty do paliwa, które w, w zeszłym roku też daliśmy i żadnych skutków nie było widać. Gdybyśmy w zeszłym roku dali na kredyty, od razu byłaby lepsza sytuacja i dobrze, że teraz w projekcie budżetu było więcej na kredyty, to, to jest zgoda. Jak na przykład dopłata, czego nie ma w ogóle w tym budżecie, bo to w innym miejscu jest, kilkanaście bilionów na B G Z. Struktura, która jest niefunkcjonalna, która powinna być zreformowana, a my po prostu będziemy tego dopłacać. I to są po prostu stracone pieniądze. Mi się wydaje, że tego brak było w tym, brak było w tym budżecie tego, że, że tego, że tutaj brak jest zmiany charakteru tych wydatków tak, żeby po, poprawiać sytuację w rolnictwie, a nie tylko konserwować ją.
To znaczy, panie pośle, podkreślam, że nie dopłacamy do Banku Gospodarki Żywnościowej.
Pan poseł Soska.
Nie, ale tutaj musimy...
No możemy dyskutować, panie pośle Wujec, czy, czy akurat <clears throat> dopłaty bezpośrednio pieniędzy do kieszeni rolnika na paliwo są bardziej skuteczne, czy kredyt, który formalnie nie jest do wzięcia w banku.
Muszę wejść.
I na dzień dzisiejszy byśmy tu sobie powinni powiedzieć, że tak, jak nie ma transz kredytowych i bank nie może udzielić kredytu, jak było to w zeszłym roku i kredyty zostały niewykorzystane, to było tak, tak zwane wpuszczenie
Kredyt jest do wzięcia w banku dzisiaj. Bo było na, na paliwo było właśnie.
Nie, nie, nie.
rolników maliny, panie pośle. I tutaj, I tutaj wydaje mi się, że jeżeli wchodzimy do tego E W G i tam wszędzie, we wszystkich krajach są dopłaty do paliwa, to zrezygnowanie w tym roku z dopłat do paliwa, one były małe, można powiedzieć, w zeszłym roku i przez to rolnicy byli zawiedzeni.
Oczywiście.
Natomiast podwojenie sumy, jest to już suma dwieście tysięcy na hektar i jakby pan popatrzył, jest to pieniądz, który jest niezależny już od banku. Natomiast z bankami, ja chciałem jedno zdanie powiedzieć, że jest to budżet w przedłożeniu rządowym, a komisja to są na razie nadzieje pisane na wodzie, bo myśmy doświadczeni
Tak, no oczywiście.
No dziesięć
Dziesięcioletnim czy dziesięciokrotnym
Panie,
<laughs> głosowaniem.
głosowaniem nad budżetem, to my wiemy, że jak będzie bilion czy dwa biliony na rozdział na wszystkie gałęzie, to będzie wszystko.
Można to.
Także my rolnikom musimy powiedzieć wyraźnie, co ich czeka w roku dziewięćdziesiątym czwartym, a na spotkanie po przyjęciu budżetu myślę, że się umówimy i zobaczymy, cośmy wywalczyli, a jak po prostu zachowuje się budżet w stosunku do tego przedłożenia
Tak.
ale powiedzmy sobie też, panie pośle, jedną sprawę.
rządowego.
Raport o stanie rolnictwa wykazał, dziesięć procent tylko gospodarstw jest w stanie się rozwijać, dwadzieścia procent jest w stanie prowadzić reprodukcję prostą, siedemdziesiąt procent gospodarstw
piętnaście.
Zgoda.
jest bankrutami lub na skraju bankructwa. Dwa lata temu, trzy lata temu, rok temu można było sobie eksperymentować, bo było z czego spadać. A w tej chwili jest dno i my jako Komisja Rolnictwa musimy wykazać Komisji Budżetowej, Sejmowi, rządowi, że od tego roku nie można już sobie żartować, bo po prostu musimy powiedzieć stop, ponieważ siedemdziesiąt procent gospodarstw w tym roku padnie.
Ale zgoda. Ale zgoda,
Oczywiście.
Panie Przewodniczący,
No
ale przepraszam, tylko to jest
I dlatego
może nie w tym.
wa wa ważna.
jest potrzebne zatrzymanie dla budżetu.
Może nie w tym, panie pośle, ale w najbliższym, w najbliższym czasie. Jeszcze jedna suma była w raporcie o stanie rolnictwa, że rolnictwu polskiemu potrzeba jest suma sześćset osiemnaście bilionów złotych na w miarę dostosowanie się do jakiegoś poziomu ewugowskiego.
A my mówimy o dziesięciu bilionach dodatkowo do
Tak.
panowie, to, to, to może
czternastu.
Nie, ale problem polega na tym, że jeżeli są na skraju bankructwa, to projekt budżetu powinien wyciągać z tego wniosku.
jest pułap marzeń.
A on nie wyciąga, on w zasadzie kontynuuje tę sytuację i dalej powtarza.
Dlatego komisja projekt budżetu nie wyciąga, ale my mówimy o, projek- o projekcie już komisji i projekt komisji jak gdyby daje szansę na złagodzenie tych
Komisja nie... No tak, ale tak. Ale też
Panie Przewodniczący, jakimi
elementów negatywnych.
niektóre rzeczy daje na Księżycu.
argumentami, przepraszam, panie Przewodniczący, jakimi argumentami komisja będzie się posługiwała, broniąc swojej opinii, broniąc swojego projektu?
Nie, absolutnie.
Praktycznie jest, jest to już projekt komisji w tym momencie.
Znaczy przede wszystkim tym, że musimy rozpocząć produkcję. Nawozy
Drugi punkt.
są w tej chwili bardzo drogie. Ilość na hektar to sześćdziesiąt kilogramów. I przy tym poziomie nastąpiło wyjałowienie gleb. I w tym roku jest ten ostatni właśnie dzwonek rozpoczęcia od nowa odnawiania zasobów nawozowych i składników mineralnych w tej glebie.
Powiedzmy to wprost, jeśli nie będzie tych nawozów, to wtedy plony
Dlatego komisja
Nie będzie produkcji.
gwałtownie mogą się załamać.
będą załamywać się, tym bardziej, że z wapnowaniem, z wapnowaniem też jest podobna sytuacja. Dlatego komisja stanęła na stanowisku już dziesiątego stycznia i wystąpiła z dezyderatem do premiera Pawlaka, żeby uruchomić kredyty z dniem pierwszego lutego. Zaskoczeni jesteśmy, że ten termin się przedłużył o dwa tygodnie, dlatego że to doprowadziło do prawdopodobnie wzrostu cen na nawozy. Akurat niektóre zakłady wprowadzają w tych dniach ceny. I przede wszystkim no, utrudnia zaopatrzenie pełne.
Przepraszam, kontynuując jak gdyby ten wątek. Wszyscy panowie jesteście rolnikami. Pan, pan poseł W jest troszeczkę, troszeczkę mniej,
Nie, nie jestem. Ja nie jestem
Ale
ale kiedyś nam
rolnikiem.
pracował kiedyś przy
Pracowałem,
się przyznawał, że pracował.
snopach, tak, widziałem.
pracowałem, pracowałem.
Chodzi mi o to, czy z waszej praktyki wynika, że jeśli ta decyzja o kredytach, ona ma, te kredyty mają być dostępne w połowie lutego, czy one rzeczywiście będą dostępne? Znaczy, czy będzie taka sytuacja, że banki po pierwsze będą przygotowane do tego, żeby te pieniądze jeszcze przed siewami, jeszcze przed wiosennymi pracami polowymi rzeczywiście rolnik miał do swojej dyspozycji, czy też, czy to nie jest rzeczywiście za późno?
Jeżeli można.
Tu powinien być minister i
To znaczy, z mojej informacji
O to właśnie chodzi.
powiedzieć.
No
Panowie, przepraszam.
wiem, że banki już czekają na te decyzje.
ale nie ma. No to...
W tej chwili mają nadpłynność finansową i w miarę tych środków, którymi dysponują, na pewno będą mogli zasilić bezpośrednio zakupy
Ale, ty, ale panie, ale
Nie.
na środki
tylko
Panie przewodniczący.
ochrony roślin.
niektóre banki, niewiele banków.
Tak.
Jeżeli nie dokapitalizujemy tych banków, to absolutnie chłop tego kredytu nie ugryzie. I sprawa druga. Jest dziwne, że Komisja Sejmowa Rolnictwa musiała występować z dezyderatem do rządu, żeby kredyty uruchomić od pierwszego lutego. Rząd uruchamia od piętnastego lutego, kiedy prawo pozwalało rządowi uruchomić kredyty z dniem złożenia projektu ustawy budżetowej. I dziwne, że do tej pory tego nie zrobiono. No po prostu tutaj, powiedziałbym, jest kontynuacja do rządów poprzednich, bo poprzednie rządy uruchamiały kredyty w kwietniu, w maju.